No, dzisiaj jestem na lotnisku w Gierałtowicach, czyli popularnie mówiąc Zatorze, na zaproszenie Marcina. No i proszę, mamy tu trojeczkę Marcina. Marcin, opowiada, jak to budowałeś. Sam robiłeś tą konstrukcję?
Tylko i wyłącznie.
Sam robiłeś. Hamulce, wszystko tu masz.
To jest hamulec na pewno.
Tu masz hamulec, tak? A ten element to jest gaz, tak?
Gaz. Tak, jest gaz.
Fajnie, nożne.
Drugi gaz jest dublowany, blokowany tutaj.
Drugi gaz masz przy rączce tutaj, tak? Aha.
No bo tutaj sobie ustawiasz stałą prędkość, a ten masz tylko z odbiciem.
Ale fajowe.
No i tyle, no.
No i silnik Sky 110, tak?
S.
S.
Tak jest.
Nuwencja wygląda po prostu pięknie. Nie to co badziewny <clears throat> napęd na R pewnej firmy.
<laughs> Którego mało nie zostałem właścicielem.
Dzięki Bogu, że nie zostałeś.
No i całe szczęście po prostu, że nie zostałem.
Ale pięknie sobie budowałeś zbiornik. To jest zbiornik taki wielki chyba. Ile tu ma litrów?
To jest zbiornik właśnie z firmy, która sprzedaje napędy R.
Aha. Ten największy.
Ten największy, tak, 18 litrów.
No to wiem, to wiem, to wiem. Proszę, pasy. Samochodówki, tak?
No, zwykłe samochodówki.
Podobno najlepsze. Wygodnie siedzenie.
Dokładnie.
Fajnie to zrobiłeś.
No, to jest na rzepiku, więc dopinane.
Aha.
Do transportu sobie to odepniesz.
Marcin, ile ci zajęło to?
No trochę zeszło.
Trochę zeszło.
Trochę zeszło, ale wiadomo.
Ale efekt piękny.
Jakbyś tak poszedł, nic innego nie miał do roboty, tylko siadł i to robił.
A cenowo?
No wiesz, no, kupiłbym za to, wiesz, sprzęt gotowy cały, ale to nie o to chodziło, no.
Jaki jest koszt? Aha. No to wiem. Tu masz...
Chodziło o lekki sprzęt.
Jaka jest waga takiego zestawu?
Wózek waży z silnikiem 50 kg.
Aha. A skrzydło 30.
Skrzydło 30.
A osiągi?
Osiągi ma podobne do dużej motolotni.
Czyli?
To znaczy leci średnio 60-70 tak na puszczonej sterownicy, a 90 też bez problemu jedzie.
Aha, fajnie.
I silnik sobie w dodatku radzi bez żadnych problemów.
Jak ze spalaniem? Ile palisz?
W tej chwili w granicach 4 litrów.
O kurczę, to malutko.
Nie przekracza.
No tak, doskonałość po prostu.
No, to jest jednak doskonałość skrzydła.
No właśnie.
Wbrew pozorom, no tak, pamiętasz, pierwsze loty były zrobione na topiku i topik po prostu sobie poradził bez problemu.
Tak, pamiętam. Pamiętam, no to Top 80 napędzał tą motolotnię. Niesamowite. No ale teraz masz nowy silnik, to już jest, wiesz, nowy to nowy, kurczę. Czyli tutaj to, a skrzydło to jest, jak to jest z trwałością tych skrzydeł? Bo to słyszałem, jest dużo trwalsze od szmat naszych, tak?
No na pewno, no bo to masz konstrukcję rur, a szmata jest zupełnie inna, to jest dakro, no to jest dużo trwalsze, nie?
Paralotni. No właśnie.
No tutaj są skrzydła, co mają 20 lat i wyglądają prawie jak nowe i latają dalej.
Mhm. No właśnie. Mhm.
A paralotnie masz 4 lata i praktycznie już się rozglądasz za następną.
No tak jest, niestety. Fajnie sobie zrobiłeś, kurczę.
A tu od bidy możesz wymienić poszycie i konstrukcja ci zostaje nadal.
Mhm. Chlapaczyk, proszę bardzo, żeby nie dawało po twarzy.
<laughs> Tak jest.
Fajnie tą konstrukcję zrobiłeś, naprawdę, przemyślane, bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Materiał to jest?
Głównie nierdzewka.
Głównie nierdzewka.
Głównie nierdzewka. Są tam niektóre elementy są aluminiowe, ale głównie jest to nierdzewka. A najprościej w obróbce i powiedzmy, no, jeżeli chodzi o wytrzymałości też jest to zrobione.
Dobra.
Tu jest jeszcze z tyłu takie zabezpieczenie też zrobione.
Aha.
Linka, która idzie od samego dołu. W środku idzie tam podpięta.
Aha, widzę, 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 idzie. Tak, tak, tak. I to ma jaki cel?
To jest takie zabezpieczenie, no tak się konstrukcyjne, no w razie wiesz, pęknięcia śruby czy tam czegoś.
Konstrukcji. Aha. Draki, tak.
No tak się po prostu robi, no ale <clears throat> a jak to policzysz wszystko, po prostu te wytrzymałości, to to jest bardzo dużym zapasem wszystko.
Mhm. No i Marcin będzie zjeżdżał powoli w stronę pasa startowego. Niesamowite, na takim małym silniczku można latać.
Motorem to tutaj będzie dobrze.
Będzie startował tutaj kolega Marek. Z wiatrem wprawdzie, ale to jest ponoć bezproblemowe. I poszedł pięknie. No, leci Marek na motolotni. Marek jest właścicielem tutaj tego lotniska. Bardzo sympatyczny facet. Życzliwy. No i w ogóle tu czuć taką atmosferę bardzo przyjazną, lotniczą. A jeszcze. Ła! Ale poszedł jak rakietą. No i Marcin gotowy do startu. Silnik Sky 110 i startuje. Ale pięknie. Ła!
Dosłownie cichuteńeczko sobie leci, cichuteńko. A tu wylądował Marcin, nawet nie wiedziałem kiedy. Proszę bardzo. No jak tam, panie pilocie, wrażenia po locie?
No jeszcze jakbym sobie baterię do GPS-a wsadził, to by było fajnie.
<laughs> Czyli zapomniałeś z wrażenia. A tu proszę, motolotnia na silniku Trabant. O. Głowica powiększona. Gaźnik pływakowy. O. Tu widzę jakaś prądniczka chyba.
Tu Edek, na to nie patrz!
Tu wlewał, kurde. Co coś wciskał, kurde.
Zapomnieliśmy zamalować, ale jutro przyjdziesz,
Dokładnie.
Ale na czerwono.
już będzie ok.
Na czerwono.
Ale wykonanie jest naprawdę bajkowe tego silnika.
Zrobimy na czerwono.
Fajne, fajnie jest zrobione.
A tu se jedną śrubką śmigło przykręcił, kurde, Fimeli. Cała filozofia.
A co ja to chciałem powiedzieć, jak oni oceniają żywotność tego?
Nie.
Na ile godzin?
Wiesz co, nie ma takiej oceny. Znaczy jest tam lista, co ile godzin, co tam trzeba wymieniać i tak dalej. No.
No tu ma 11.
Ale tak średnio, tak z praktyki, jak myśmy latali na tych paralotniach, no to tak do 200 godzin to wytrzymują niektóre te silniki bez niczego.
Spokojnie. Godzina 18:25. Marcin będzie jeszcze robił jeden locik. Odpalenie Trabanta.
Albo i nie.
Działa!
Wow. Ale wznoszenie. Wow. O, wow. <laughs> Pięknie. A nie. Pięknie!
Jadę do hangaru.
I Marek ląduje.